Psst. Ja tu jestem jak coś. Tylko mi mówcie. <clears throat> Okej, pokażę wam Undertale'a dziś sobie na to. Tak nie macie wyboru w sumie. Znaczy ostatnio skończyłem. Wiem gdzie byłem, okej, bo jakiś taki dziwny hotel. O, tu już on. O Boże, o co w tym chodziło? Ja pierniczę. Jaka reklama była? Nie było żadnej reklamy. ZXC, strzałki, dobra, to jest ten klawiatura, okej. Na czym ostatnio tutaj zakończyłem? Gdzie miałem się niby udać? U góry nie byłem chyba. Ale że Undertale, owszem. Winda jest w użyciu, okej. Mogę wejść? Chłopie, to jest jakiś kod w czwartej gęstości chyba. <laughs> Witam w Centrum Burgerów Mark MTT, dom Blask Burgera. Rozgwieź swój dzień TM. Co masz ciekawego? <laughs> Co to jest? Stek w kształcie twarzy Metatona. 60 HP leczy. 5 stów. Wiesz co, to ja może jakiś tam sznycelek wezmę, czy szynkę, plasterek, pół. Nie wiem. <laughs> Skrawki. <laughs> Gwiazd Fate, Blask Burger, legendarny Heroes. Nie, nie biorę nic, potrzebuję tego. Chyba, nie wiem, zobaczymy. Pogadaj z nim o piękne reakcje. Dobra, pogadamy z nim. Wybacz, aha, to wbrew zasadom rozmawiać z klientami, którzy nic nie kupili. <laughs> Co za złodziej. Dobra, kupię ten szajs tego Gwiazd Fighta. 14 HP, no. Tak, nie w sumie jest, mogę kupić. Nie masz tyle miejsca. O Boże, dobra. Co ci ze mnie pasuje? Dobra, wychodzimy stąd. <laughs> Ja pierniczę. To już jest piąta gęstość chyba. <laughs> Ile ja tych hot dogów tam? O ja pierniczę, dobra. No może tego? Hot dog, użyj. Zjadłeś hot doga, twoje perze zostało wypełnione. Superowo. Czy to mnie do fulla leczy? Okej. Co teraz mogę kupić? Tego Gwiazd Fate'a bym poprosił. Dzięki cudaśnego dnia.
Klaudia B 50 zł, bo zakazy są po to, żeby je łamać.
Jest. Panie doktorze, ci ostatnio obiecałem, że przyjadę do ciebie na oddział i będziesz musiała mnie kaczką tam wspomóc. Ale teraz coś gorszego wymyślę. Uwierz mi, <laughs> wymyślę coś znacznie gorszego. Tylko jeszcze nie wiem co. Ja pierniczę, podziękował bardzo. <laughs> Ja już tam przyjadę usrany chyba.
Nie można tak robić. No. Jeszcze chrupek z pieranką zrobiła.
2 złote dzisiaj tylko grzecznie się przywitam.
Nie, przestańcie. Przestańcie.
Serwus 3 pozdrawiam denaturkowa ekipę.
Jaką denaturkową? Czekaj, co? A uciął wiadomość, fajnie, dzięki, Tipo, zmieniaj się. Podziękował w takim razie, to ja też się pozdrawiam w takim razie. Czy teraz coś mi ciekawego powiesz? Że co? Czemu cały czas chcesz ze mną porozmawiać? Aha, przechodzi w szóstą gęstość powoli. Będę miał kłopoty, jeśli zacznę się kolegować z klientami. Wybacz. <laughs> Patrz, jaka twarz. <laughs> Czy to jest siódma gęstość? <laughs> A więc zawsze chciałem być aktorem. Daj jakąś poradę życiową może. Mam już swój wiek, więc dam ci pewną radę, mały gościu. Czuję się, jakbym teraz przechodził po jakiegoś żula na ławce w parku. <laughs> I takie słynne porady życiowe. Wciąż masz czas. Nie żyj jak ja. Ja nie żyję. Mam 19 lat. <laughs> Już zmarnowałem całe swoje życie. Porada miłosna. O, dobra, teraz dla wszystkich samotnych dusz na czacie. Słuchaj, lubię cię, mały gościu, więc zaoszczędzę ci sporo kłopotów.
Chrupek 2 złote przepraszam za ten występek w nocy no. Obiecuję, że się więcej nie powtórzy, nie będę się wpierdzielać w nie swoje sprawy, daruj smutek.
Nie będę ci smutku darować, Chrupek, <laughs> bo nie wiem jak. <laughs> I pierwsza, nie ostatnia sytuacja będzie. Dobra, czytamy. Znaczy dość sporo czasu, kłopotów. Nigdy nie spotykaj się z atrakcyjnymi osobami. No, spokojnie, tu i tak nikogo takiego nie ma. <laughs> Chyba że jesteś jednym z nich. Wtedy tylko zabiorą ci wszystkie zalety. Tak jak wtedy, gdy te dwie dziewczyny poprosiły mnie, żebym przyniósł im trochę blask burgerów. A ja, naiwny nastolatek, którym byłem, zgodziłem się. To był zły pomysł. <laughs> Metaton. O, jest nowa historia miłosna. Historia o blask burgerze. Więc poszedłem do Aliki spotkać się z tymi panienkami, no i wiesz, zobaczyć, co mogłoby się stać. <laughs> Wtedy mój szef zobaczył mnie i spytał, co ja tam robię. Tak się zaskoczyłem, że z mojej kieszeni wypadło trochę hamburgerów. <laughs> Nie chcąc stracić twarzy, rzuciłem się do ich podnoszenia. Ale gdy tylko się schyliłem, waga pozostałych hamburgerów sprawiła, że spodnie spadły mi z tyłka. <laughs> Po czym dziewczyny zaczęły się ze mnie śmiać. <laughs> Teraz wszyscy nazywają mnie <laughs> Burger Portek. <laughs> Co mi powiesz o Metatonie? Robi się bardzo interesująco. Gdy przybyłem do Hotland, marzyłem o pracy z Metatonem. No cóż, uważaj, czego sobie życzysz, mały gościu. A powiedz mi więcej jeszcze. Jezu, czy ty w ogóle się rozglądałeś? To miejsce to labirynt pełny złych wyborów. I za każdym razem, gdy ktoś chce ci zmienić coś na lepsze, on wetuje i mówi, nie tak to robią na powierzchni. Tak, to oczywiste. Ludzie zawsze jedzą hamburgery z brokatem i klejem. Skąd wiedziałeś? Bo powiedz mi jeszcze więcej. Czemu ludzie uważają go za atrakcyjnego? On dosłownie jest tylko cholernym prostokątem. <laughs> Dlaczego ten burger tyle jest fioletowy? Bo jest o smaku bakłażana. Wiesz, kiedyś kupiłem sobie na internecie ten zestaw do <laughs> zmiany twarzy na bardziej prostokątną. Ale to z AliExpress pewnie jakiś coś wynalazł znowu. Nie zadziałał. Aha. Powiedz mi w takim razie coś o przyszłości. Wywróż mi tam, nie wiem, z paznokcie. Przyszłość? Jaka przyszłość? Tutaj się nigdy nic nie zmieni. Jak w Polsce. Pewnie będę uwięziony w tej głupiej pracy już na zawsze. Chwila. Jest jedna rzecz, która mi podnosi na duchu. Jeśli Asgore zdobędzie jeszcze jedną duszę, w końcu będziemy mogli wyjść na powierzchnię. Czeka na zupełnie nowy świat. Na pewno zyska tą drugą szansę. Każdy ją zyska. Więc bądź wytrwały, mały gościu. Gdy będę na szczycie, nie zapomnę o tobie. <laughs> Dobra, to jest na razie najlepsza postać w całej grze. Oprócz tych tem, to jest na razie na czemu ta kanapka u góry jest w kształcie miecza? <laughs> Okay. Lepiej jest może chodźmy, zanim wejdzie w ósmą gęstość. <laughs> Na razie w takim razie. Wpadaj kiedy chcesz, mały gościu. Nie jestem mały. Okej, to jest na razie najfajniejsze miejsce. Co ty masz na palcach? Tak, wiemy, winda do miasta nie działa. Z powodu tego incydentu możesz wynająć pokój z wyjątkowej cenie. 2 stówki, no aha. Nie, wolę na ulicy spać. <laughs> Co to za zjarany kotek? To jest, nie wiem, jakiś sklepikarz. Co tu jest? Rdzeń. Czy ja to przypadkiem nie miałem się teraz udać? Jakiś dryń? Nie, nie, niech to nie będzie ten telefon tej babki znowu. A to jest telefon tej babki. Kim oni są? Nikogo nie powinno tu być. No trudno, nie możemy się tym teraz martwić.
Okej. Czy to jest jakiś ten faceci w czerni? To chyba są faceci w czerni. <laughs> No nie, przestań do mnie dzwonić, błagam cię. Odpowiedź iść tam i w prawo, ale gdzie niby? Gotowy? To jest ten moment. Użyj windy i dostań się na szczyt rdzenia. Klik. Czekaj, mam tu na prawo gdzieś iść? Tu? Co znowu? Hej, mogłeś użyć windy, wiesz o tym? No dobra, możemy iść tędy. O ile na drodze nie napotkamy wielkiej dziury? Jaka dziura znowu? W sensie tutaj w lewo mam iść? Co tym jest? Okej. Nie, przestań dzwonić do mnie. Zablokuję cię za chwilę. Hej, może spróbujesz najpierw użyć windy? A ci to kto znowu? Uważaj. Magian wyskakuje ze swojego kapelusza. Co ci mogę zrobić w takim razie, Magian? Czy on będzie mnie hipnotyzować? Bo to jest wpatruj się. Oczyść umysł. Może oczyszczę umysł w takim razie. Ignorujesz Magiana i myślisz o pyłkach i promieniach słońca. Twoja defensywa wzrosła o 1. Uuu. Walka z nim teraz? Ja zrobiłem UNDERTALE? Nie wiem, czy mi prowadziliście do jakiegoś easter egga czy coś, ale nic na razie nie ma. Magian w groźny sposób obnosi się swoimi kulami. Może będę się wpatrywać w niego? Kula rogowa czy kula myśliwska? Nie wiem, kula rogowa? Nieubłagana kula rogowa została osłabiona twoim wzrokiem. Aha. Czary mary. I co teraz będzie jakoś słabszy jego atak, czy coś? Bo nie rozumiem tego. Jak zwykle jestem tu tylko po to, by przekazać bardzo ważną informację, ale jaką niby? Magian w groźny sposób obnosi się swoimi kulami, dobra. Pokaż mi to swoją drugą kulę jeszcze. Nie oczyść umysł, nie ten klawisz. A, fuck. Ale defensywa chociaż wzrasta, więc tak źle chyba nie. Alakazam. Kiedy mogę się go pozbyć? A, odejdź, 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 odejdź. Mogę go po prostu rozwalić? Nie, nie rozwalam nikogo w tej grze, prawie. Chyba, nie wiem. Dobra, Magian, wpatruj się w kulę i teraz myśliwska kula. Nieubłagana kula myśliwska została osłabiona twoim wzrokiem. I co, i teraz będzie jakoś... Dało się go pozbyć? Czy jeszcze nie? Dobra. Kule Magiana są obezwładnione. Uuu, to już nic ciebie nie będzie chyba. Magian, wiesz co? Weź stąd i stąd. <laughs> Czy mam zbroję temów? Tak. Okej. Okay. Było blisko. Czemu jest tak dużo potworów? To znaczy, to nie jest problem, tak? Po prostu chodźmy przed siebie. Czy ja przypadkiem nie miałem iść do windy?
Gdzie ja w końcu mam iść? Co tu jest? Chyba nie przejdziesz dalej, dopóki nie wciśniesz przełącznika, no to... Może pozwól mi to zrobić? A, ale gdy to zrobisz, zostaną aktywowane lasery. Wygląda na to, że idą w tej kolejności. Pomarańcz, pomarańcz, niebieski. Przez pomarańcz chyba przechodziło, a niebieski należało stać. Chyba jakoś tak. Zrozumiałeś? Rusz się przez ten trzeci. No dobra. Guziczek? Aha, aż stąd laser wypuściło? To fajnie. To super. Magian to brzmi jak twoje nowe przezwisko? <laughs> Lepiej nie. Co tu znowu jest? O mój Boże, jesteś ranny? Wybacz mi. Ja podałem ci złą kolejność. Aha, fajnie. Wszystko będzie dobrze, okej? Po prostu idź przed siebie w prawo. Czy to będzie kolejna pułapka? Co znowu? Ilona dzwoni non stop. Ona mi nie da spokoju. Jeżeli kojarzycie tego mema, gdzie była taka... To jest taki w sumie stary mem chyba. Taka brunetka, która była nazwana taką zbyt uzależnioną dziewczyną? W sensie w związku. Overly attached girlfriend? Coś takiego było chyba. No to ona właśnie jest identyczna, jak <laughs> ta tu dzwoni non-stop. Skrzyżowanie. Spróbuj iść w prawo. Nie. Nie umiałem żyć. Co? O, dobra, mogę iść w prawo w sumie. Co to kurde jest? Dobra moc blokuje drogę. Mhm. Jego chyba jednak muszę rozwalić, bo innej opcji raczej tam nie widzę. A nie była jednak inna opcja. Adieu. Czemu adieu? O, żeż ty w życiu. Trochę tego dużo jest, nie ukrywam. Czy ty właśnie opowiadasz mema? Tak, pyza, żebyś zrozumiała. Czym? Co ci mogę zrobić? <laughs> Zaśpiewam ci brązową nutę. Co ty na to? Zaśpiewałeś starą, starą <laughs> kołysankę. Dobranoc wygląda na zmęczoną. Czego tak mogę uśpić? Co ty robisz? O, dobra, to jest szybkie jednak. O, shit. Pachnie jak gwiezdny pył, nie? To były gazy. Dobranoc, jeszcze raz zaśpiewaj. Wciąż śpiewasz, dobranoc mruży swoje powieki. Oczka zmruży, nie będę się kołysanki śpiewać, pierdzielę. To robi co? A, to jest dziwne coś. Dobra.
Radio 10 zł dobry, przepraszam za spóźnienie.
Radio niech cię... Ej, nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Nie mam pojęcia. Nie musisz przepraszać za spóźnienie. Nic się nie dzieje. Wszyscy przeżyli. Dobra, dobranoc trzeba w ciszy. Czy mogę się teraz tak totalnie uśpić? Wciąż śpiewasz, dobranoc zapadła w sen. Dobra. Dobranoc chrapie. Więc teraz się zlitościujemy i spadła.
Tak, wiem, każdego mogę pokonać bez zabijania, tylko najpierw chcę ich rozgryźć. A co znowu? Nic ci nie jest? Czemu nie poszedłeś w prawo? Bo nie mów mi, jak mam żyć. Proszę cię, chyba mi ufasz, prawda? Nie. Prawie, bo tylko Sansa i Asgora, ale co niby? A, że tylko tych mogę... Tamtych trzeba rozwalić, dobra. Błagam cię, nie dzwoń teraz do mnie. Tu mam się nie ruszać, a przez tam... Przestań dzwonić. Więcej laserów. No widzę, kobieto. Okej, ja już nie będę kombinować. Po prostu wyłączę lasery i dam ci przejść. One nie wyłączają się. Nie mogę ich wyłączyć. Ja nie mam problemu, masz wszystko pod kontrolą. Odłączę zasilanie w całym tym sektorze. Wtedy będzie można przejść. Okej, idź. Teraz to pewnie włączysz, prawda? Aha. Mhm, jedna rzecz powinna być zaraz. Czekaj, stój. No właśnie. Zasilanie samo się włączyło. Skąd ja to wiedziałem? <laughs> Czy będziesz nagrywać Resident Evil Village? Głównym bohaterem będzie prankster z Biohazardu. Tak się składa, że mam wielką chrapkę na tego Residenta. Oglądałem wczoraj pokazówkę u Jongie i bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Animacje postaci są świetne, fabuła wygląda całkiem ciekawą, więc bardzo jest duża szansa na to, że będzie nowy Resident Evil na live. Zasilanie samo się włączyło. Niech to mi powinno się... Ja wyłączę je ponownie. Gdy je wyłączę, zrób dwa kroki. Po czym zatrzymaj się. Ok? Nie stanie się krzywda. Klik. A, w ten sposób, dobra. Okej, już jest chyba końcówka. A, fuck, końcówka, bo ja pierdzielę. Co znowu? Widzisz? Mam wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą. I coś się teraz pewnie spierdzieli, zanim życie. Tylko pytanie co? Okej, jest zapis. Aaaa. Kto jest wyższy, magister czy pewna pani w kapeluszu? To jest kobieta na moim poziomie. <laughs> Co znowu? Okej, teraz idź. Teraz. Ja nie wiem. To wygląda zupełnie inaczej niż na mojej mapie. Kto mi tu wypisuje?
Wygląda zupełnie inaczej niż na mojej mapie, to czytałem. Wybacz, ja muszę iść. Okej. Szybki zapis. Powietrze wypełnione zapachem ozonu. Terminacja po raz kolejny. Zapisz. Co tu jest na ścianie? Północ ścieżka wojownika, zachód ścieżka mędrca. Obie prowadzą do końca. A zaraz, jak leciało północ to jest tutaj, a zachód to jest w prawo. To w lewo to jest co?
Tana 0182 złote witam.
Co ty niby jest?
Dzisiaj koniec gry. I jaki dzisiaj soczek?
Czy dzisiaj koniec gry? Jest na to ogromna szansa. Postaram się tak właśnie zrobić. Jaki soczek? A taki z pianką. Rozwiąż tą zagadkę, a koniec się otworzy. Okej. O, znowu to. Mam dwa pociski. I pasowałoby mi te klocki umieścić gdzieś tutaj. Tego gdzieś tam, a raz i dwa. Dobra, siedzi. Lewo, lewo zachód, prawo wschód? A faktycznie, porywało mi się chyba. <laughs> Chyba racja, dobra. To jest co u góry? Czy to jest ten labirynt, o którym mówili? Uuu, kosz na śmieci. W koszu leży Blask Burger. Podnieść? Oczywiście. Jemy z kosza przecież. Masz dużo rzeczy, to nie chcę w takim razie. Może chciałbyś odpocząć i zjeść coś dobrego? Nie, dzięki. Weź podejść do jakiejś ściany i kliknij jednocześnie strzałkę w górę i w dół? Aha, to fajnie w takim razie. <laughs> Moment, moment, moment. To będzie to samo? W koszu leży 100 złotych. Podnieść? Nie chcę. Na jedzenie odpoczynek jest zawsze dobra pora. <laughs> Nie będę jadł z kosza. Jest kolejna zagadka? O, walka, wiedziałem. Astygmatyzm pojawił się. O nie, tylko nie astygmatyzm. Co ci mogę zrobić? Uczep się, nie czepiaj się i wyzwanie. Dam ci wyzwanie. Postawiłeś się astygmatyzmowi. Czep się mnie. Nie będę ciebie czepiać. Na czym twój atak polega? A, ty się odbijasz, dobra. Neutral Run? Nie wiem, chyba. Astygmatyzm zagląda w twoją duszę. To się uczepię w takim razie. O to chodzi? Czy ma się go chyba nie czepiać? Okej, dobra. Bezpieczny tam spot chyba był. Astygmatyzm, nie masz ochoty walczyć, to mogę stąd wyjść? Okej, to było dość łatwe.
Czy to jest zagadka kolejna? I czemu to jest zapis od razu? Za tymi drzwiami musi być winda do zamku króla. Jesteś wypełniony determinacją, szybki zapis. A gdzie jest druga zagadka? Co tu jest? A, dobra. Czaję. Sprawdźmy tylko to miejsce na północ, bo tam też coś było chyba. Co znowu? Oh. Kapryselot i finalny żabet pojawili się. Kapryselot. To jest ten po lewo? Chyba tak. <laughs> Pomodlę się do ciebie. Uklękłeś i zacząłeś się modlić o bezpieczeństwo. Kapryselot pamięta o sumieniu. Czy tego teraz pokona? Czy jak? Dobra, zabrane zielone. Powinien teraz chyba stąd uciec, to było trochę ciężkie. Kapryselot już nie chce walczyć, bardzo fajnie, więc ty stąd uciekaj, a teraz z tym żabetem się jakoś trzeba pobawić. Aha, okej. Pierdzielona żaba. To tak, zapis tam mamy, tam będzie żyćko w razie czego. Ale i tak sobie jednego burgerka... Nie, jednak nie będę jeść. Tobie zrobimy co? Mogę cię zaskoczyć w sumie. Zrobiłeś coś zaskakującego. Finalny Frogit zapomniał, że jest jeszcze wiele rzeczy do poznania na tym świecie. <laughs> Nie, teraz was przerąbana. Ona skręca w powietrzu jeszcze. Finalny żabet jest niechętny do walki z tobą. Okej, więc spadaj stąd. Tak, zaskoczył się. 100 złota, fajnie. Nie musiałem kraść skocza. Dostałem nówkę sztukę w takim razie. Co jest u góry? Co też byłem? A tu jest ten kosz. A tu było co na północ? Tu mnie nie było chyba jeszcze. A ty to kto? Nie, znowu on naprawdę. Oh. Tak, znowu Kapryselot, módl się... Nie to... A. Kliknąłem niepotrzebnie klawisz znowu. Kurde. No nie. Nie, chyba przeżyję jednak. Jest tak, Trzyn, Kapryselot, tu jest módl się i on teraz sobie ucieknie. A, fuck, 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 fuck. Dawaj to zielone. Dobra. Teraz tylko przeżyć i będzie git. Okej, Kapryselot teraz będzie uciekać i coś oszczędź. A to będzie znowu skakać, no nie. A nie, nie skacze jednak. Okej, uciekaj, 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 dobra.
Ja cię nie podpuszczam, ale nie podniesiesz tego 100 zł z kosza. No, nie podniosę. Ominąłem to. Finalny żabet złowrogo skacze w górę i w dół, więc ciebie zaskoczymy i sobie uciekniesz. Okej. Wiele rzeczy do zrobienia. Co to będzie? Nie, ta żaba jest tak durna. Ona skręca w powietrzu. Przeżyłem na szczęście. Dobra. Jest niechętny do walki. Oszczędź. Super. Co znowu? O Boże. To tak, najemnicy wyłonili się z cienia. Niestety ich muszę kilkukrotnie atakować. Tak, najpierw ciebie może jakoś zaatakujemy. Zaśpiewaj. Zaśpiewaj starą kołysankę, dobranoc wygląda na zmęczoną. Czyli jego chyba jeszcze tak dwa razy muszę atakować, a tamtego... O, w mordę. Dobra. Jest niebezpiecznie. Protip podczas dialogów używaj Shift L. Wiem o tym, ale nie potrzebuję tego. Jeszcze raz ciebie muszę zaśpiewać. Dobrze. Za trzecim razem chyba uśnie, a ten ma dwie kolejki. Ja się kręcę. Nie w tą stronę. 14 HP mi zostało.